Witam serdecznie, moi mili. Dzisiaj przygotowujemy grunt pod mikrokoniczynkę. Teraz właśnie mąż, no pokażę Wam, co robi. Mała przerwa na mały łyk wody. Proszę, kochanie.
Dziękuję.
Proszę, na zdrówko. No, ciężka praca, jeszcze tym bardziej przy takiej temperaturze. Ile jest? Ze 30 stopni, nie? No ale czas goni. No ale trzeba, żeby to trochę wyrównać ten teren. A kompostowniczki już stoją. Pokażę Wam ogólnie, jak wygląda całość. A tu są kompostowniki, a tu całość, cały ten grunt jest przygotowany do posiania trawki z mikrokoniczynką.
Jak widać, trawa jest posiana już po całości. I teraz grabeczkami właśnie mąż będzie to wszystko ładnie poruszy. Witam ponownie. Dziś tematem, tak jak widzieliście na krótkim filmiku, jest przygotowanie podłoża i posianie trawy z mikrokoniczyną. Przepraszam za te tło <laughs> z tyłu kartonowe, ale jest to mój własny kompost, który na dniach go wykorzystam na rabaty kwiatowe, warzywne i tak ogólnie. Powiem tak króciutko o tym filmiku, bo może tam nie każdy zrozumiał, o co tam dokładnie chodziło. No to na tej małej powierzchni, no to jest połowa tej działeczki, co ja już o niej wspominałam, tam gdzie będę wypuszczała kurki, to chcieliśmy zagospodarować i posiać tam tą trawkę. Na początku wynajęliśmy wertykulator taki spalinowy, no i mąż kilka razy zerwał tą darń. No było ciężko, bo nie dość, że temperatura wysoka na dworze, to i jeszcze tam było bardzo sucho, twarde te podłoże, korzenie. No straszne to było. No ale mąż dał radę. Tam i z powrotem walczył tym werkulatorem. No nie, no taki trudny jest ta nazwa, że nie będę już dukać. Później zebraliśmy tą trawę, oczyściliśmy ten grunt, wyrównany był, no i była nawieziona czarna ziemia. No widać, że troszeczkę jest różnicy w tej ziemi, no ale się okazało, że ta ziemia miała bardzo dużo takich brył, takie zbrylone, twarde bryły. No i po rozgrabieniu tej ziemi mąż jeszcze swoim elektrycznym wertykulatorem kilka razy przejechał tam i z powrotem i te bryły ładnie nam się rozsypały. Naprawdę bardzo ładnie się to wszystko rozsypało. Jeszcze raz był wyrównany teren. No i wtedy posialiśmy tą trawę z mikrokoniczynką. Było tam parę tych kuleczek takich malutkich, ja to chciałam pokazać do kamery, ale ciężko tam było uchwycić te kuleczki małe. Kuleczki to była właśnie ta koniczynka.
Po wysianiu tej trawy jeszcze raz mąż grabeczkami w prawo, w lewo, w poprzek <laughs> zagrabił i później żeśmy to udeptaliśmy. No i teraz zostało nam podlewanie. Oczywiście ja już teraz zostałam sama i to jest na mojej głowie. Co wieczór polewaczkę włączam i podlewam. Mam nadzieję, że teraz przy tej ładnej pogodzie to może gdzieś tak za 2-3 tygodnie może już będzie coś widać, może coś wzejdzie. Zobaczymy. Dlaczego wybraliśmy trawę z mikrokoniczyną? No, słyszałam, że ta trawa będzie bardziej odporniejsza na upały. Koniczyna daje to, że trawa przy niej się samoczynnie nawozi. No i mamy jeszcze plus taki, myślę, że się doczekam, gdy koniczyna zakwitnie, a podobnież kwitnie małymi białymi kwiatkami, nie wiem, nie widziałam, no to przyciąga nam owady. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie, czas pokaże. I tyle, kochani. I to będzie na tyle w tym króciutkim, naprawdę króciutkim filmiku. Dziękuję Wam za uwagę, życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmie w niedzielę. Cześć!